Yy, wiatr w osi, metr, jazda, jazda, jazda.
Czekaj, no pytałem, jaka waga pilota.
Yy, osiemdziesiąt pięć kilo, nie słyszałem. Plus dwadzieścia pięć kilo lotnia. Daj wstępny.
Jest wstępny.
Stop, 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 stop. Yy, wiatr w osi, metr dwa, jazda, jazda, jazda.
Jest jazda, jazda, jazda.
Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, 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 szybciej. Ogień, ogień, Jacek, ogień, ogień, ogień. Jedziemy, jedzie i do końca, ciśniesz. Tak trzymać, tak trzymać. Gaz, gaz, gaz. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No, mogli startować przy bocznym, patrz, też kurde poszedł. Tyle czekał, kurde.
Szybciej, szybciej, szybciej.
A to nie, to jeden puści, jak już po wystartowaniu jeden puszcza. Bo on ma pod, pod ramą.
Tak trzymaj, tak trzymaj.
Równo, a później do, do, do pionu. Ale nisko, bo nie, nie może się
Wyciągarka do startu.
Dobrze masz wiatr, super jest.
Na linię leci Andrzej na lotni. Pilot gotów, podczepienie sprawdzone. Daj wstępny.
Daję wstępny. Jaką tam Andrzej wagę ma?
Stop, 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 stop. siedemdziesiąt osiem kilo. Osi trzy metry, jazda, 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 ogień.
Jest jazda, jazda, jazda.
Jazda, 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 dobrze. Idealnie.
Co się działo?
Yy, wiatr dziewięćdziesiąt stopni, metr, jazda, jazda, jazda.
Jest jazda, jazda, jazda.
No, mówię, najgorzej jest to, jak na przykład wiesz, nie masz rękawiczek.
Tak.
Linki palą się, normalnie linki się palą.
Wcześniej przy takim jak był plecy, znaczy normalny, to holowali rano.
Wiatr w osi trzy cztery metry, jazda, jazda, jazda.
Jest jazda, jazda, jazda.
Jazda, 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 jazda. Jazda, jazda, ogień. Jazda, jazda.
Wyciągarka.
Na linię leci Jacek na lotni, pilot gotów, podczepienie sprawdzone, daj wstępny.
Stop, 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 stop. Uwaga, pilot ciężki, także start atomowy robimy. Wiatr w osi, trzy metry, jazda, jazda, jazda.
Pięknie.
Nie.
Jest jazda, jazda, jazda.
Polatał mu, polatał.
Jak ten ptak się nazywał?
Oglądałem.
Zajebiste to, nie?
Bo to oni polecieli, bo, bo U F O, jakieś U F O i U F O, a...
Niby U F O, a oni niby tam obalali mity, nie? Coś tam.
Wiatr w osi, dwa
I ten...
I pojechali do...
metry, jazda, jazda, jazda.
Bo przeczytali, zbliżyli zdjęcie, przeczytali kurwa nazwę firmy, pojechali do nazwy firmy, a...
Jazda, jazda, jazda.
Ale świetnie to wyglądało, ja pierniczę, podobało mi się.
Jazda, jazda. Jazda.
No, to akurat super.
Ostrożnie, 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 nie przeginaj, nie przeginaj.
Jak fajnie ten, jak fajnie polatało.
Wiatr z boku dwa metry, jazda, jazda, jazda. Jest jazda, jazda, jazda.
Można też do tego, ten program przewiduje podłączenie czynnika barometrycznego.
Leci.
Może być wysokość barometryczna, czy wysokość taka może być porównywana.
Jazda, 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 pełen ogień.
O, nawet ogień ma, wiatr w osi, kurde.
Pełen ogień.
A tak wątpił Wojtek, że nie wyleci. Patrz jak poszedł, kurde.